Razem nie jestem na plaży, <laughs> tylko jestem na samym środku. No może nie aż na samym, ale na prawie środku zamarzniętego jeziora, pokrytego pięknym puchem. I tak sobie idę tym jeziorem i tak sobie myślę, jak bardzo to przypomina w gruncie rzeczy naszą nową rzeczywistość. Bo czyż nie jest tak, że nie znamy teraz ruchów, jakie powinniśmy, jakich powinniśmy dokonać? Nie możemy być, idąc po lodzie, a wracam stamtąd, nie możemy być na autopilocie. Nie mogę wyłączyć świadomości przy każdym kroku. Nie mogę odpuścić sobie bycia obecną w swoim życiu, kiedy po tym lodzie idę. A dokładnie tak bardzo wielu z nas bardzo wiele lat żyło. Obecna rzeczywistość, obecna zmiana zmusza nas trochę do tego, żebyśmy byli bardziej świadomi swoich kroków, żebyśmy też bardziej zainteresowali się tym, co tak naprawdę jest możliwe na tym, w tym nowym rozdaniu. Bardzo wiele osób mówi, chciałabym, chciałbym, żeby wróciło to, co było, żeby wróciło to do normalności. Co jeśli to nie wróci? I co jeśli to jest nowe rozdanie, na którym, w którym musimy się nauczyć surfować, w którym musimy się nauczyć funkcjonować. I co jeśli nie ma tu specjalistów? I jedynym wskaz- wskaźnikiem dla ciebie, jedynym G P S-em jest to, co wiesz. Są jedynym wyznacznikiem ścieżek, kolejnych odkryciem, kolejnych możliwości są pytania, które zadasz. Czyli muszę wyjść z pewnego systemu, z pewnego trybu, w którym żyłem, w zupełnie inny tryb, gdzie jestem ciekawy, gdzie jestem ciągle w trybie, w trybie, w trybie on, w trybie włączenia, w trybie obecności, gdzie jestem ciągle świadomy każdego kroku i gdzie jestem przede wszystkim, jako czwarte, ciągle w pytaniu. Jeśli wybiorę ten krok, jakie będzie moje życie? Co wykreuję? Jeśli wybiorę ten krok, jakie będzie moje życie, co wykreuję? Piękne odzwierciedlenie tego, jak tak naprawdę być obecnym, być świadomym w życiu e, i być zawsze w trybie on. E, zapraszam do tego, żeby nas to nie przerażało. Zapraszam do tego, żeby to nas zapraszało, żeby to nas zaciekawiało, bo tylko wtedy, kiedy dopuścimy nowe, możemy tak naprawdę zaprosić jeszcze więcej czegoś, czego do tej pory nie było w naszym życiu. My tak bardzo funkcjonujemy przez punkty odniesienia do tego, co już znamy. Wtedy czujemy się trochę bardziej bezpiecznie, rzeczywistość jest bardziej przewidywalna, a my się czujemy tak naprawdę energetycznie rozleniwieni, bo nie musimy mieć tych wszystkich czuł-, czułków naszej percepcji energetycznej wystawionych na zewnątrz. I co jeśli to ogranicza nasze życie? Co jeśli to ogranicza nasze możliwości?
A więc zapraszam do tego, żeby się zacząć bawić nieznanym, żeby się zacząć bawić innym, nieodkrytym jeszcze. Właśnie tu, stojąc na środku jeziora, skutego lodem, ale już tam kawałek dalej, czego nie widzicie, jest pan, który przebija się przez ten lód. On wcale nie jest taki gruby. A, więc nie wyłączajmy się, a raczej radujmy się tym, że możemy się włączyć w pełni do świadomości tego, co jest możliwe w innym rozdaniu. Pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszam na spotkania, warsztaty, na odkrywanie więcej i na przygodę samego siebie. Dorota Doris Wysocka.